Siema, jestem itaczi trzy dwa jeden i dziś chciałem zaprezentować wam, jak zagrać na serwerach Minecraft Multiplayer. Yy, po pierwsze, yy, osobiście dzielę serwery Minecraft na trzy główne typy. Serwery bezpośrednie, takie, w których wystarczy mieć Minecraft i I P serwera, żeby móc na niego wejść. Hamachi, które się łączy z taką siecią Hamachi, się łączy w Hamachi i dzięki temu można połączyć się z serwerem. I Tungle, które trzeba mieć Tungle i właśnie e, I P tego serwera, na który chce się wejść. Hamachi i Tungle to jest to samo e, w praktycznie, tylko e, Tungle jest takie bardziej e, zagraniczne i głównie Polacy używają Hamachi. No to mamy najbardziej, no taka najsławniejsza strona z I P serwerów oraz różnymi e, dyskusjami o grach to jest M P C forum kropka P L. No i to mamy różne gry Dark Orbit, Metin, Minecraft oczywiście, Terraria i wiele innych. Ale na dzisiaj obchodzi tylko Minecraft. Więc wchodzimy w Minecraft. Tu mamy o tutorialach, e, poradnikach, o cheat na serwerze, na przykład jakieś e, problemy mają ludzie często. O, na przykład pytają, tu zapisane let's playe są różne, można napisać z kimś, jak ktoś chciał z kimś let's play nagrać. Ale weźmy na publikację serwerów. No tu mamy publikację serwerów. No i tutaj patrzymy, jakiś serwer fajny. O, jest. Dedyk, R P, czyli roleplay, survival i freeboot. Zobaczmy, dwieście slotów. No tu mamy informację. No, maszyna. O, tu mamy serwer dedyk, czyli dwadzieścia cztery na siedem, siedem dni w tygodniu, cztery godziny. Whitelista włączona, to jest ważne, bo whitelista to jest taka lista, na którą trzeba się wpisać, na przykład, że yy, tylko określone niki mogą wejść na serwer. A jeśli jest whitelista włączona, to się pisze w komentarzach, żeby dodali nick yy, dany. To mamy Nether, P V P, czyli walka między graczami, potwory, zwierzęta są, sloty, TeamSpeak jeszcze, ale obchodzi teraz I P. Kopiujemy sobie, dodajemy. No i tutaj mamy nazwę serwera, taką własną. Tutaj możemy pisać sobie obojętnie jaką, tak żebyśmy my zapamiętali ten serwer, który to jest. Jak ktoś gra na dziesięciu serwerach różnych, to sobie wpisuje nazwę, żeby zapamiętał yy, tą nazwę, jaki to jest serwer. No i wpisujemy, zobaczmy tutaj yy, dwieście slot, slotów. No i tutaj I P. No i wchodzimy. Bo chyba to źle zrobiłem. Już yy, edit. O, i mamy. Wchodzimy. O, to da outdated serwer, szkoda. Usuwamy go. Bo tutaj serwery są, tu nie, nie, nie popatrzyłem, no tutaj on jest wersji, ale tylko nie pisze, nie wiem dlaczego. No dobra, to jakiś inny serwer taki szybko. Wchodzimy tutaj w wojny gildii, wejście slotów, Devil Shot. Zobacz, zobacz. Whitelista nie. Yy, wszystko ok.
Yy, są V I P, no dobra. I mamy I P serwera, wchodzimy. kontrol C. Add server. Nie będę teraz nazwy zmieniał, wchodzimy. No i mamy. No i tutaj mamy yy, register. Najczęściej. On powinien być zawsze praktycznie, żeby się zarejestrować na serwerze. O, waliłem nas na dach. No i zejdźmy. Au. No i tutaj jesteśmy. Na spawnie. Widzę, tu nie ma zasad na spawnie żadnych napisanych. Dobra, idźmy. I jak wejdziemy na serwer, najczęściej na spawnie są zasady i regulamin. O, tu mamy i komendy też często są dodane. I tu mamy. O, to wzi-, wzięli dość ostro. No i tutaj mamy wszystko. No to są na przykład komendy frakcji, czyli ym, plugina, który dodaje nam gildię. Na przykład tu mamy F, create i mamy, jestem teraz stworzyłem własną gildię Minecraft. Tutaj można sobie dodać y, jej takie jakby motto. Y, żyjemy po to, aby zwy, aby wygrywać. No i mamy. Tu mamy takie na przykład F-climb i F-autoclimb. To claimuje teren, czyli kuboidy nam daje na dany teren. Tutaj mamy czat. Y, czat sojuszników i frakcyjny taki F C F. I piszemy na przykład hej, no nie, nawet nikogo nie napiszę, bo mam yy, gildię na, na jedną osobę, tylko na mnie, ale to tak działa. No i tutaj serwer na tyle jest. Ale mnie klatkuje. O, tu ładnie już. Zobaczmy. O, tutaj widzę już os-, ostro ścierali mapę. No to chyba byłoby na tyle. To będziecie wiedzieli, jak zagrać na serwerze Minecraft Multiplayer. No, subskrybujcie, komentujcie, polejcie znajomym. Cześć.